Yaho, IsaYuki z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie. Gramy dalej House Flippera z dodatkiem Pets. O, chyba perle uciekła myszka na dół. Chyba nawet widać, w którą stronę. Dokończymy dzisiaj tutaj rzeczy. Tam sobie śpi, obudził się, bo przyszliśmy. Właśnie zauważyłam, że tutaj jednej żarówek jeszcze nie zaliczyło nam, bo założyłam je za daleko, więc zrobimy dodatkowe. Od środka jeszcze. Powinno nam zaliczyć. A co nie? Oj, nie liczy się. A przez środek? Super. Na dół. Siup. Ojeju! Tędy będziesz biegł, nie tędy. Zróbmy tutaj rzeczy teraz tak. Zamontuj żaluzję. Nie ma problemu. Weźmiemy sobie żaluzję w jakimś odcieniu brązu ładnym. Może być to. Jedną? Jedną tylko tu można. A, tak to sobie wymyślili. Aha. Okej, okej. Okej, dobra, ładnie. Wrzućmy to. Mamy tutaj gdzieś tego dąbia, dąbonia, którego używaliśmy do tej pory? No, nie do końca jeszcze. Jest. Super. Oj, ale to mi się tutaj... O. Superaśnie. Wyszło, weszło. Udało się. Okej. Co my tu mamy do kupienia? Co to za miejsce? Sala jakaś teatralna, tak? Półka, wiszący telewizor, wzmacniacze, sofy nawet, dwie. Nie powiem, czerwone wyglądają spoko. Możemy wziąć dwie czerwone. Ale jak one są do telewizji, to one muszą być z tej strony jakoś przewidziane. Jaki jest stolik kawowy tutaj zaplanowany? Jeden taki.
Może tutaj pójdziemy jednak w taki zestaw. Ja stawiam, że on by się zmieścił pomiędzy tymi sofami, gdyby je dać tak fajnie od samego początku. I zostawimy im jeszcze przestrzeń za oknem odrobinę. Chyba jest ok. Teraz tak, to dam tu. I teraz mogę je przesunąć troszkę i będę mieć mniej więcej wyliczony środek. Mniej więcej oczywiście. Bo jakby nie było, okno nie jest na środku pokoju. Dobra, jest ok. La, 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 lampka. Myślę, że może być tak. To ją chyba chcieli na tym. Ładna. Dwie wiszące. Może jednak gdzieś tutaj. Po bokach. Trochę za głową. Słyszę kota. Siu, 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 siu. Na tej? Chyba tak. Chyba tak. Chyba my tu już przełącznik mamy jak coś. Ładnie. Tu jest troszkę ciemniej, bo mamy okna pozamykane. Wciąż elegancko. Teraz tak. Telewizor widziałam. Tak. Kino domowe, a nie telewizor. Ja gulał. Patrzcie. Aha, ha, ha. Kino domowe. Półka ciemna. Półka ciemna. Pilot. Czekajcie, muszę to jakoś ładnie rozplanować. Pilot to może siedzieć tutaj. Akurat. Wzmacniacz. Niski głośnik. Mamy nasze te? Chyba tak. Niech będzie czarny. Niego chcieli jednego. Niech będzie. Okej. Okej.
Może zrobimy taki lekko przestrzenny dźwięk. Lekko. Spoko. Następnie te głośniki. Ok. Ja to bym je dała jednak gdzieś za... Ok. Rozumiem, system 5.1, tak? Niech będzie. Na razie 4.1. <laughs> No ale niech zostanie. No, wzmacniacz by się przydał. Nikt nie powiedział, że nie może stać na podłodze. Ja myślę, że na spokojnie może. Prawda jest taka, że mogę mu tu zrobić z tej półeczki tutaj ładną półkę. Czarne z połyskiem. Tu bym go dała, a teraz te dwie mniejsze mogą iść tu po bokach. O, fajnie. Chociaż mogę na nie dać głośniki. O, właśnie. Tak to zrobimy. Głośniki na nie postawię. Na jakiej to jest wysokości mniej więcej? Drugi nad lampą. To powinno być fajne. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Od razu lepiej. Ok. Teraz ciebie poproszę tu, żebyś się nie marnował na podłodze. Super. Kwiaty i grzejniczek. No nic nie poradzę. Chcą grzejnik, to muszę mieć grzejnik. Montowalnia. Ziup. Zap. Zip. Zoom. I kwiatki. Idealnie. Pytanie. Tak, będą na oknie. Jej, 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 jej. No i super. No, trzeba przyznać, że to kino domowe wyszło nam naprawdę dobrze, ale coraz bardziej uważam, że oni tu chyba nie będą planowali za bardzo rodzinnych spotkań, bardziej coś wynajmować. Dobra, tu jeszcze coś trzeba. Drzwi. Chcieli. I nawet z tego drewna, które nam pasuje. Super.
Idealnie. Te drzwi są też na klucz zamykane. Lampa. Brązowa będzie superaśna. Jakoś tak te słomiane to w brązie mi pasują. Bardziej naturalne się wydają być. Elegancki włącznik. Czy gdzieś po drugiej stronie? Teraz. Nie taki chciałam. Chciałam czarny. Wzięłam inny kolor. A nie, to jest czarny. Może takie światło tu pada. Akurat. Trochę za blisko, co? O. I widzę, że tutaj chcieli wieszaki. Ale aż 3? Zmieszczą się tutaj 3? Dwa. Chyba tak. Dobra, poczekajcie, teraz znowu mojego kota będę wpuszczać. Ona lubi przy House Flipperze się pojawiać. Pam, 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 pam. Idziemy na górę? A na zewnątrz może zrobimy na końcu. Bajzel! Ale ogólnie ładnie. Mówię wam, oni tu będą wynajmować. Oni tu nie będą tak sobie tylko mieszkać. Po co by im było tyle tych rzeczy? Siup. Bierzmy się za sprzedawanie. Usuwanie. Czuję, że nic stąd nie chcieliby zachować. Może okna? Może okna? Ach, tu było jeszcze jedno pomieszczenie ukryte. No nie, nie zauważyłam wcześniej. W końcu bym zauważyła. Łazienka, pralnia, łazienka. Ale jaka fajna. Uuu, będziemy się gdzieś tu po coś przebijać. Nieźle. Nieźle. Fajno. Kup. Moment, jeszcze tu balkon. Ech, nic do sprzedania, ale do posprzątania owszem. Gdzie? Okej. Jaki mamy czas? Co my tu możemy zacząć robić? Tu może zacznijmy od tej łazienki tam właśnie. Pajączyna. Trochę tutaj. Trochę tutaj. Na podłodze. Super. I tutaj nie ma śmieci, ale tutaj są. I dobra. To ma być garderoba, wieszak, drzwi, lustro, jak najbardziej. Ok. Zacznijmy od tej łazienki, bo ciekawi mnie to okno.
Okno. Okno! Takie małe! Okno! Wow! Jakie miały tamte kolory? Takie jakby, nie? O! Spodziewałam się czegoś więcej. Co z takim oknem? Ledwie tutaj cokolwiek widać. Tam jest ładny widok z tamtej strony, mogło być większy. Dobra, zróbmy tę łazienkę. Skoro tak wymagają. Ładne płytki. Ładne, ładne. Panele na ścianie. Ale to więcej tego chcą jakby. Prawda? To taką pralnię trochę by tu chcieli zrobić. Te same, tylko w innym kolorze. Jak to widzicie? Białe na przykład na tej ścianie. Drewno też wygląda ładnie. Wiecie, na wewnętrznej ścianie na przykład białe, a na zewnętrznej brązowe. Może będzie fajnie wyglądać właśnie. Jeszcze tu i tu. Tu pewnie nawet nie będzie widać, ale i tak zarzucimy. A, mam wolne płytki, to czemu nie? Ja wrzucę jeszcze te. A na sufit też? Wow, może jednak trzeba było to zrobić odwrotnie. Chyba byłaby lepsza przestrzeń. Zdecydowanie tak. Albo wszystkie białe. O, trochę strasznie. A tylko na tych, na ściankach ciemne. Jak to będzie wyglądać? Śmiesznie troszkę, co? Ale jak jest całe białe, też wygląda trochę śmiesznie. Taki kontrast, żeby był trochę. Zaraz, zaraz zobaczymy. A tak? Tak chyba będzie ok. Tak myślę.
Tak zostanie. Kupmy sobie światło, bo tu znowu ciemno jak diabli. Jestem przyzwyczajona, bo co prawda włączam światło w pokoju, oczywiście, wiadomo. Ale wolę, jak jest tak ciemniej troszeczkę. Zaraz, jakie my tu mamy światła? Jedno takie i dwa takie. Dobra, ale zakładam, że to zdecydowanie ma być tu, bo nigdzie indziej nie wejdzie. Potrzebny nam jest pstryk. On to chyba biały będzie lepiej wyglądał. Tak jest. Myślę, że całkiem spoko. Montowalna pralka. A gdzie jest do pralki urządzonko? Tutaj? Wanna. Nie, tu jest chyba pralka. Tu jest. Ojej, słyszałam perłę na pewno, bo Mika się nie odzywa tutaj prawie wcale, ale to tak, mówię wam, to się zgadza z tym, co się na żywo dzieje z naszymi kotami, więc w sumie tak. Myślę, że Bamby tu przyszedł. Holly też by tutaj się mogła pojawić, ale no, jest, trafiłam. Okej. Koty mi się coś nie chcą teleportować, a psy tak. Ciekawe czemu. Chyba że po prostu się nie lubią. Wolą siedzieć same. W spokoju. Bez dokuczania im. No i dobra, pralka wygląda ok. Prysznic jest tutaj, tak? Od razu go damy, żebym widziała, jak to działa. Skoro już na niektóre rzeczy mamy postawić to, co mamy. O. Damy jasne rzeczy, bo tu jest bardzo małe pomieszczenie i będzie <laughs> strasznie ciasno, jak dam cokolwiek innego. No musielibyśmy zrobić całą łazienkę tak super na czarno. Tak, widziałam gdzieś wannę tutaj. Lepiej ostrożnie z niej wychodzić. U mnie pod sufitowym spadem jest akurat toaleta. Lepiej ostrożnie przy nim wstawać. Nie wiem, może tak. Okej. Stawiaj te rzeczy. To miała, ta w sumie ma jakąś podkładkę. Taka bardziej zorganizowana. Uuu, nice. Fajnie. Dawno nie robiliśmy aż tak skomplikowanej wanny. Trzeba po prostu inne wanny budować. Ej, nieźle. Do tych trzech rzeczy tak. Odpływ pod spodem. Fajno. Podoba mi się, podoba mi się. Kinkiety, ale jeszcze na pewno toaletę by tu chcieli. Tak, toaletę, umywalkę, grzejnik. Jak to rozkminić? Toaleta.
No nie wiem, może tutaj. To umywalka, toaleta. Może tak to zrobimy. Jeszcze zobaczymy, którą umywalkę nam tutaj wrzucą. I który grzejnik, o oczywiście, bo nie wiem, który grzejnik by tu chcieli. Myślę, że łazienkę spokojnie dzisiaj skończymy, nie martwcie się. Ale nawet, aha, ten typowy łazienkowy, to ja myślę, że tutaj. Nie? Tutaj też by mógł być, ale tutaj. Tutaj będzie dobrze. Gdzie on jest tu? Ja mam zwykły grzejnik w łazience, jak we wszystkich pokojach. Taki typowy, biały, trochę płaski. Myślę, że ładnie nam ta łazienka wychodzi, podoba mi się. Dobra, trzeba tutaj tak przekręcać rurki, nie rurki, przykręcić go jeszcze. Fajnie, że od razu się obydwa śruby wkręcają obydwie. O, fajnie, będzie pasować akurat tak jak jest, tylko nogi, jakie ty masz nogi? Te zrobimy takie, o. Super. Żeby był jaki jasny vibe. Dobra. I odpływ. Oczywiście. Super. No, mamy to. Ładnie, podoba mi się. Wiem, że jeszcze jest napisane sporo przedmiotów do kupienia, ale... No zaraz, co mi się tu jeszcze gdzieś zawróciło? Jeszcze ta woda nie zeszła? A, pod grzejnikiem jeszcze, no tak. Okej. Drzwi damy jakie są, bo są fajne. Zakładam, że pomieszczenie tutaj tak będzie bardziej w drewnie. Tak jest. Teraz kinkiety. Nie wiem, gdzie je dać. Mogę dać jeden tu. No zobaczymy jeszcze. Najpierw rozłożymy tą resztę tylko i będziemy mogli decydować, gdzie damy dodatkowe światło. Dobra. A, komoda podwójna. A, no. Niedobrze. Nie zwróciłam uwagi, że chcą komodę. Ale dobra, zmieści się tutaj. Pralka się otworzy, otworzy. Otwiera się co prawda w tę stronę, ale dobra, damy bliżej.
Będzie dobrze. Nie chcą przynajmniej kosza na planie, więc tak tyle dobrze. Nie, myślę, że tak, w tym kolorze pójdziemy, żeby pasowało do naszej szafki tutaj. I prezentuje się całkiem spoko. Dwa dywany mówicie, tak? Nie bardzo wiem, dlaczego dwa. Ale zrobimy tak, jeden będzie tu, a drugi będzie tu. Co prawda zakładam, że dobrze by było, jakby jeden był przy wannie, a drugi był przy prysznicu. Może tak jednak zrobimy. <laughs> I słyszę te koty przed chwilą się tam odzywały. Okej. Ręczniki. Zrobimy na złote i zrobimy w takich jasnych. Chociaż ten mi się bardziej podoba. Dwa takie białe. Wszystkie trzy. To będzie zestaw. Tylko pytanie, gdzie go damy? A tu go damy. Tak, tu go damy. Okej, to jeszcze dwa kinkiety nam zostały. Ja myślałam, że damy sobie jeden przy wannie, a drugi przy pralce na przykład. Ale możemy też dać obydwa tutaj. I też będzie romantycznie. Chyba. Myślę, że spoko nam to wyszło. Ładnie. Ładnie nam ta łazienka wyszła. Dobra, to tu się możemy żegnać, także dziękuję za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia i trzymajcie się wszyscy ciepło. Yaho!